Pierwsze warsztaty stacjonarne, można powiedzieć, organizowane przez Akademię Dobrego Projektu.
Śnijcie z nich po prostu każdą wiedzę, każde pytanie zadawać.
Dziękujemy firmie New Trendy, Ultrament, TRES i Tubądzin.
Chodzi o to, żeby to nacięcie było od samego początku do samego końca, najlepiej bez przerw, z jednakowym naciskiem.
Fajnie, że można na żywo zobaczyć, dotknąć.
Bardzo mi odpowiada ta formuła i czekałam na coś takiego.
Świetni tutaj wystawcy, świetni partnerzy.
Przyjechałam tu dlatego, że jest tutaj wiedza też praktyczna, a tego jednak brakuje.
A może pan pokazać, jak to ma wyglądać?
Oczywiście dystans między płytkami a ścianą, wtedy dajemy taki
Sztywny.
Mam jedno pytanko. Chciałam się zapytać, czy jesteś zadowolona z wydarzenia, bo jest to coś nowego na rynku, do tej pory jakby tego nie było i też tak się zastanawiałyśmy, czy spełnimy oczekiwania i czy taka formuła Ci pasuje, czy właśnie tego typu techniczne aspekty też są dla Ciebie interesujące.
Bardzo mi odpowiada ta formuła i czekałam na coś takiego. Fajne jest to, że można kilka firm w ciągu jednego spotkania poznać.
Bardzo się starałyśmy dobierać naprawdę firmy, które są ekspertami w swojej dziedzinie.
No generalnie jestem zachwycona, bardzo mi się podobało. Jest tutaj ogrom informacji i na tę chwilę jestem po trzech panelach.
Mamy 4 panele warsztatowe po godzinie i to jest naprawdę ogrom wiedzy, bo to są 4 firmy z 4 jakby obszarów, mimo że wszystko jest związane z łazienką.
Mamy taką bezpośredni kontakt z wykonawcami, z ich wiedzą, z produktami, które generalnie potem możemy stosować. Wszystkie nowinki, taka wiedza tajemna wykonawców, tutaj właśnie może potem być przekazywana i to jest bardzo cenne, bardzo wartościowe.
Spodziewałaś się czegoś takiego? Czy wyrosło to do twoich oczekiwań?
Znaczy tak, bo ja tu przyjechałam właśnie głównie dlatego, bo jestem z Lublina, więc miałam kawałek drogi. Przyjechałam tu dlatego, że jest tutaj wiedza też praktyczna, a tego jednak brakuje, bo zazwyczaj szkolenia są takie bardziej produktowe, a nie ma właśnie pokazanej tak na żywo, jak to rzeczywiście się z tym materiałem pracuje, więc dla mnie super.
Tak, to jest apel do firm eksperckich, których zapraszamy, bo naprawdę projektantki są głodne wiedzy.
Jesteśmy bardzo głodne wiedzy, nowinek i żebyśmy te nowinki wszystkie ogarniały, to musimy być na takich wydarzeniach.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.